Ptakom podobni spełniamy lot ku słońcu. Każdy inne marzenia. Bogata jest ziemia. Szczodrze obdarzył Stwórca talentami. Wspomagać trzeba, pracą ustawiczną uszlachetniać. Nikt nie rodzi się pusty. Każdy niczym dzban po brzegi. Ufności potrzeba, by godnie iść swoją drogą. Jedlicka ziemia. Bogactwo historii poświęcenia. Czas jest trudny. Nowe drogi nieznane. Lecz jeśli dłoń mocną podasz bratu, razem silni.
Takimi pięknymi słowami przedstawia nasze Jedlicze w swojej poezji Bronisława Betlej. Odpowiedzmy sobie na te pytania. Czy jesteśmy silni? Czy jesteśmy razem? Czy jesteśmy dumni z tego, co mamy? A jak jest naprawdę? Nasze dzieci wyjeżdżają stąd za pracą. Przedsiębiorcy uciekają z Jedlicza. A czy ponad stuletnia podupadająca rafineria mogła liczyć na pomoc i zainteresowanie władzy gminnej? Czy tak musi być w Jedliczu dalej? Można temu zaradzić. Ja mam pomysł, by było inaczej. Dlatego kandyduję na burmistrza gminy Jedlicze. Możemy to zmienić. Uczciwie, profesjonalnie i razem. Odważ się i przyłącz do nas. Mariusz Giemza, kandydat na burmistrza gminy Jedlicze. Komitet Wyborczy Wyborców. Uczciwie, profesjonalnie, razem. W Jedliczu.